Wiedziałeś, że w Minecrafcie można postawić dywan na schodkach? Albo że można zrobić skrzydła Ender Dragona, łącząc elytrę ze sztabką nederytu? Szczerze, ja nie mam o tym pojęcia, dlatego sprawdzę na waszą prośbę siedemnaście minecraftowych mitów. Trzcina cukrowa szybciej rośnie na piasku. Sprawdziłem to na sześciu różnych blokach. Posadziłem trzcinę na ziemi, twardej ziemi, bielicy, trawie, piasku zwykłym i czerwonym. U mnie niestety mit obalony. Iron Golem oraz Bałwan nie otrzymują obrażeń od upadku. Zbudujmy sobie Olafa i Golema i zrzućmy ich na dół. Faktycznie, mit potwierdzony. Gdy nazwiesz dużego slajma i go zabijesz, wszystkie mniejsze wersje również będą miały tą nazwę. A więc nazwiemy sobie tego ziomeczka Jacek i sorry, ale muszę cię rozwalić. Faktycznie, jego wszystkie dzieci mają imię po ojcu. Mit potwierdzony. Większość potworów nie potrafi przejść przez tory. Szczerze nie spodziewałem się, ale tylko szkielet nie ma problemu, aby przejść przez linię. Pozostali jakby się bali torów, jak wampiry czosnku, więc mit potwierdzony. Zasypując się piaskiem lub żwirem, będziesz otrzymywać tlen pod wodą. Gdy zrzucam na siebie pierwszy blok, to mnie odsuwa, ale jeśli zabuduję się tak, aby nie mogło mnie odsunąć, to rzeczywiście nabieram tlenu, będąc zakopany żywcem. Mit potwierdzony. Ponoć kiedy rzucę na siebie potkę osłabienia, to nie będę mógł zadawać obrażeń mobom. I rzeczywiście to nie działa, a skryta? Totalnie nic nie działa. Mit potwierdzony. Strzelając z łuku w portal, nasze strzały przejdą do netheru. Dobra, i mamy łuk. Postrzelamy sobie trochę w ten portal i nasze strzały nie znikają, a są po prostu za portalem. Mit obalony. Wkładając do stołu kowalskiego elytrę i sztabkę nederytu, dostaniemy skrzydła Ender Dragona. Jak widzicie, gra nie pozwoli nam wykonać takiego ulepszenia i mamy X na strzałce. Mit obalony. Pigliny zaatakują cię, jeśli otworzysz skrzynię w wagoniku. Gdy otworzę normalną skrzynię, pigliny oczywiście się na mnie rzucą. Mimo że mam cały złoty set. Ale co jeśli skrzynka będzie w wagoniku? Tutaj niestety też jestem bity. Mit potwierdzony. Możesz pływać po głowach mobów. Zrobiłem sobie taki krótki tor z osadników, wsiadam do łódki. Faktycznie to działa. Mit potwierdzony. Pokonanie zombie piglina jednym uderzeniem sprawi, że jego kumple nie będą cię bić. Faktycznie, gdy ściągam ich na hita, nie mają jak na mnie donieść swoim kolegom i jestem bezpieczny. Mit potwierdzony. W trybie widza możesz zobaczyć, jak widzą zwierzęta oraz potwory, więc odpalam tryb widza i próbuję wejść w tego creepera. O kurde, widzę na zielono. A jak widzi pająk? No dobra, tego się nie spodziewałem. Mit potwierdzony. Można przejść przez ścianę, rzucając perłę. A więc mam przed sobą ścianę w najlepszym kolorze i rzucam perełkę i nic. Mit obalony. Płonąca strzała ugasi się, gdy przeleci przez wodę. A więc strzelam i faktycznie strzały się gaszą.
Mit potwierdzony. Creeper ucieka przed kotem. Mamy tu naszego wybuchowego potwora, stawiamy kota i nasz creeper ucieka przed tym słodkim małym stworzeniem. Mit potwierdzony. Można położyć dywan na schodach. Kładąc dywan na schodach, niestety nie leży tak, jakbyśmy wszyscy sobie tego życzyli. Na jednym z moich shortów pokazałem, jak można to obejść, ale tutaj niestety mit obalony. Enchant Frostwalker działa na stojaku na zbroję. A więc mamy tutaj stojak z tym enchantem na butach i wrzucę go przy pomocy pistona. Niestety, mit obalony. Chcesz, żebym sprawdził jeszcze jakieś mity? Daj znać w komentarzu. Subskrybuj po więcej.